O, dobra, dobra, jesteśmy już w, właściwie w... Zrobiliśmy już światło, zrobiliśmy sprawiedliwość, zostały jeszcze dwie frakcje. I tym razem zajmiemy się zielonymi, czyli czarnym księżycem. Oto, no tutaj jest Fein Lokat i Magistria, to już i żywe wiatry, to, to już pamiętamy.
Słowo jest dla mnie rozkazem, panie.
Witaj w szeregach Czarnego Księżyca, młodzieńcze. Mój mistrz Hazeltor macie za wielkiego wojownika, dlatego zostaniesz poddany testowi. Naszym zadaniem w tym rejonie jest wybudowanie fortecy i łupienie włości należących do Imperium, takie jak duże miasta i kopalnie złota. Do walki z nami Imperium wysłała armię Bractwa Światła. Jej obecność utrudni nam wykonanie naszego zadania. Do tej pory nie doszło do bitwy między naszymi siłami, gdyż ciągle jesteśmy zbyt słabi, żeby stawić im czoła, dlatego przynajmniej na razie unikaj bezpośredniej walki z Bractwem Światła, chyba że będziesz pewny zwycięstwa. No i tu Baron Mrok wydaje nam rozkazy. Lordzie Wismierwilu, twoja pierwsza misja będzie polegała na tym, że udasz się na północny zachód, gdzie światło trzyma w niewoli oddział naszych żołnierzy. Uwolnij ich, odnosząc małe straty, potem udaj się do obozu. Yy, ruszaj, czeka cię wiele pracy. I co tu mamy? No parę armii Imperium, parę armii Światła. Yy, szczyt wiatrów, tutaj mamy Magistrię.
Czym ja mogę służyć?
Magistria ma dla nas strategiczne znaczenie, zdobędziemy ją, ale najpierw musimy dotrzeć do ufortyfikowanego obozu, który jest tam w tamtym rejonie, czyli tu. Yy, obóz Czarnego Księżyca.
Słowo jest dla mnie rozkazem.
Rozkazałem ci, abyś najpierw udał się do Pekin Lokat i uwolnił naszych braci. Chyba nie ośmieliłeś się zlekceważyć naszych rozdziałów, tych rozkazów. No i tutaj Fein Lokat. Tu jest Murata. No i tyle. I myślę, że mogę wam jeszcze pokazać, co mamy w zamku. O ile się nie mylę, Czarny Księżyc ma tylko jeden poziom delegatury, no ale na wszelki wypadek, na wszelki wypadek nie będę zaglądał na razie do kosza. To jest krypta Czarnego Księżyca, tutaj się szkoli nekromantów, no i tutaj rzeczy takie podstawowe. I koszary Czarnego Księżyca. I co ciekawe, zobaczcie na jednostki. Tutaj mamy paru orków i jednego trolla. Co ciekawe, przed wykupieniem kuźni, ewentualnie nie wiem, czy sali ćwiczeń nie trzeba mieć nawet, ee, przed wykupieniem tych rzeczy nie możemy rekrutować trolli. I wtedy, jeśli sprzedamy trolla, gra się zbuguje i będzie każdy kolejny troll kosztował zero złotych, a nie tam ileś tam, ile powinien kosztować. No, to taka ciekawostka. Dobra. Eee, myślę, <laughs> myślę, że na początek udamy się, przynajmniej zawsze tak robiłem, że e, na początek wybieram się do, na Wzgórze Wiatrów, tam jest trochę pieniędzy, można chyba zarobić, o ile się nie mylę, a jeśli nie, to przynajmniej w cesarskiej kopalni złota, tam na pewno będą jakieś pie- pieniądze. No i tam się udamy i to będzie, no ale tutaj oczywiście będzie nas armia Imperium napastowała, cholera.
Ej, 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 o, tu widzę, że przeszliśmy przez rzeczkę bez problemów, tak, i pierwsza walka z armią Imperium. Ta kampania jest trudniejsza dużo niż kampania Sprawiedliwości, bo nie mamy paladynów. Z kim przyjdzie nam się mierzyć? A, dobra, tutaj widzę, że bez większych problemów powinno się obyć. Tylko problem jest taki, że mamy jednego trolla tylko, który ma czterysta punkt życia, punktów życia. No bo szczerze orków to nie liczę jako jednostki bojowe. To jest, to jest mięso armatnie i myślę, że tutaj nasza armia, nasza trójka yy, powinna dać sobie radę. Yy, ważne, żeby Gor nie, nie zabił yy, ani Wismerhilla, ani nikogo ważnego. Czy troll ma regenerację? Ma. Ale nie chcę, żeby yy, troll walczył yy, mimo wszystko z generałem bezpośrednio, bo może oberwać. Właśnie widzieliście, sto sześćdziesiąt punktów z życia stracił, co jest ilością dość dużą. Dobra, myślę, że orki... Dobra, już udało się bez strat wygrać. Gdzieś i widzieliście? Zwykle za bitwy <coughs> z tymi <coughs> Dosta <coughs> dostawaliśmy po sto sztuk złota, a tutaj tylko dziesięć, nie wiem dlaczego. No ale tak czy siak, możemy iść dalej. Nie wiem, no dobra, nieważne, zresztą mógłbym sobie kupić parę tych trolli. Hmm. Dobra, i Wzgórze Wiatrów.
Mistrz może.
Wismerhillu, moje dziecko, za wszelką cenę musisz udać się na Wzgórze Wiatrów. Tam odnajdziesz jeden z kluczy twego przeznaczenia. Co tam znajdę, mistrzu? Nie jestem pewien, tylko ciebie umiłowały sobie wiatry, porozmawiaj z nimi, potem będziesz musiał podjąć ważną decyzję. Nasze rozkazy są jasne, bracie. Wismerhill nie może dotrzeć na Wzgórze Wiatrów. Musimy zrobić wszystko, żeby do tego nie dopuścić, nawet gdybyśmy mieli poświęcić nasze życia. Taka jest wola Fratusa Groźnego, mistrza. <laughs> Ojej, i tutaj sytuacja nie jest łatwa, bo nie mamy tym razem Gorgora. No i będę chyba musiał wysłać Wismerhilla. Tam jest trochę jazdy, no. Tak, i wyślę Wismerhilla, aby... Aby, aby załatwił e, tym razem, aby to on właśnie się udał do, na to wzgórze, wzgórze wiatrów. Tutaj się trzeba przebić przez, przez oddział żołnierzy. A tych wiatrów też nie ma jakoś dużo, ale zawsze nam pomogą coś w walce z wrogami. Okej, ruszyli na nas. Mm, dobra, myślę, że przejdziesz, Wis? Nie przejdzie. Kurde. Dobra, teraz przejdzie.
Mm, tutaj nie chcę, żeby tam orkowie pal licho, orków można poświęcić, oni są tani. No jesteś, jesteś Wismerhilu, obserwujemy cię już od dawna i z niecierpliwością czekamy twego przybycia. W tym... <coughs> Przepraszam was. Świętym miejscu mianuję cię pośrednikiem między nami a ludźmi. Nie zawiedź nas, bo pokładamy w tobie nasze zaufanie. No i teraz nam pomogą. Dobra, orków wyślę na pewną śmierć. Eee, o, i widzicie, i ruszyli. Mm. Najważniejsze, że zajmą się jazdą, to, to jest najlepsze, bo coś tam sam muszę zrobić, ale, ale poza tym, no dobra, tutaj orkowie trochę oberwą, ale kto by się przejmował orkami? Właściwie troll to też nie jest jakaś jednostka super, hiper taka, żeby trzeba było, że trzeba ją pilnować, żeby nie zginęła, ale no, ale wiecie jak jest. No, lepszy ork, ogr, ork w garści niż, o, niż martwy, prawda? Orków wszystkich mi zabiją. Mm. Wow, już się bałem, że mi i, i trolla zabiją, ale widzę, że troll dziesięć punktów, znaczy jeździec tam podjechał do niego z dziesięcioma punktami zdrowia. <coughs> Ależ pudło. No i teraz już dogorywają nasi adwersarze. I to była pierwsza masakra, jaką urządziliśmy Bractwu Światła. No, no mówię, te, te ogólnie misje z, e, misje, jest jeszcze misja mm, w kampanii Imperium tutaj wzgórzu, na Wzgórzu Wiatrów i ona jest również dość ciekawa, więc <coughs> no to zależy jak, jak sobie rozplanujemy. No zresztą zobaczycie, co będę wam mówił, gdy nadejdzie czas. A jest kampania Imperium zdecydowanie naj, najtrudniejszą kampanią ze wszystkich. Ale również jest dość fajna. Teraz jestem sprzymierzeńcem Wielkich Wiatrów. To dla ciebie wielka szansa, moje dziecko. Teraz, gdy odkryłeś już część swojego doświadczenia, ruszaj do magistrii w drogę. Ciągle czeka cię wiele pracy. I tutaj widzimy, Wismerhill sobie tam macha tym czymś na tym wzgórzu wiatrów. Straty dziewięćdziesiąt procent. He, jakoś <coughs> się... <coughs> Kurczę, przepraszam was. Jakoś się tym nie przejąłem. No i do magistrii nie możemy iść. No i wiecie co? Zaryzykuję. Zaryzykuję. I udam się do kopalni z jednym trolem. Potrzebuję jeszcze z tysiąc sztuk złota, żeby móc, żeby sprawdzić, czy jest poziom drugi technik handlu. Ale chyba nie ma.
Och, mój
Wo, no, mówi ork, a ja nie mam żadnego orka. O kurde, będzie ciężko. Wodzu, oto kopalnia złota należąca do Imperium. Zaatakujemy ich przez zaskoczenie, prawda? Zgrabimy całe ich złoto. Ach, ach, zabijemy wszystkich górników, potem napełnimy swoje kieszenie. Prawda, wodzu, prawda? No, może nie dokładnie tak, ale... Yy, będziemy sobie jakoś radzić. I tutaj, co ciekawe, atakują nas wieśniacy, czyli ci górnicy niby. Na szczęście ork się, ogry się regeneruje, podobnie do Wismerila, więc nie zabiją go. Yy, nie zabiją go ci bijąc po dwadzieścia pięć, no to jest dobre. No i tutaj jest pokazane, jak słabi są żołnierze Imperium. Yy, jedna kula ognia i leżą. Dobra, myślę, że no moglibyście się już rzucić na nas. Tutaj taki garnizon niezbyt duży i o, i tam jest trochę łuczników, ale najgorszy jest tych sześciu jeźdźców, ale to nie jest nic, z czym nie poradziłby sobie nasz drogi Wismerhil. No nawet nie wiem, czy z tymi... No dziwne, myślałem zawsze, że, że chłopy się na nas rzucają. No jazda Imperium czterysta, <laughs> czyli również mm, nie ma jakiejś tragedii, myślę, że powinniśmy dać sobie z nią radę. Ha! Piękne to było. Dwóch za jednym zamachem zabił. Rzadko kiedy się zdarza, ale to też również dlatego, że jazda Imperium jest taka słaba. Dobra, troll ma jeszcze dużo punktów życia. Dobra, <laughs> powinno się udać. <clears throat> Ale za to łucznicy Imperium są bardzo dobrzy, chociaż też punktami ży- życia zbytnią ilością ich nie grzeszą, ale zadają bardzo duże obrażenia. Więc to jest również dużym, dużym plusem. Mam nadzieję, że nie będę musiał zabijać każdego z tych wieśniaków, bo to nam zajmie godzinę, no. Tutaj ci nie umieją wyjść <laughs> przez bramę głupki. <coughs> Kurczę, nie wiem, co mnie tak kaszle. Gdzie tam jesteś, o, o trollu tutaj? No to masz, pozabijaj sobie wieśniaków czy coś, nie wiem, porób coś. Porób sobie, co se tam chcesz. Tutaj jeszcze kilku zostało. Dosłownie jeden. I chyba muszę pozabijać wieśniaków, cholera. Zejdzie mnie to godzinę. Jeszcze tu są jakieś niewidzialne drzewa albo coś? Nie, niestety nic.
No, dobra. Tak, muszę pozabijać wszystkich wieśniaków. To jest denerwujące. Jeśli miałbym armię orków, to bym puścił orków, oni by załatwili sprawę, a tak sam jednym ogrem to, to trochę, trochę nas zejdzie. Trolem, przepraszam was, myli mi się. A co ciekawe, nie ma w tym świecie ogrów. Są olbrzymy. A nie, dobra, przepraszam, błąd. Yy... Gorgor Bey jest półogrem, o ile się nie mylę. Tak, jeszcze, jeszcze zabiją mnie ci wieśniacy, bo żywiołak ognia, żywiołak, żywiołak mnie bije.
Naprawdę.
No i tak, tak wygląda sytuacja w tej misji. No jest uciążliwa. Tam masz jeszcze jednego. Tak, bo to wszystko przez tego orka, który powiedział, no zabijmy wszystkich górników, będzie fajnie. Nie, nie będzie fajnie. A poza tym bardzo mi się podobają dźwięki, jakie wydają ogry. Orki, trole, kurde. No mnie, wiecie, wiecie o co mi chodzi. Przecież, przecież wiecie. No, no, stękaj dalej, Wis. No, uderz go. No. Udało nam się splądrować ich kopalnię złota. Złupiliśmy około trzy tysiące złotych koron. Nie za dużo, ale dużo. Garnizon fortu nie stawia większego oporu. Teraz imperiali będą drżeli w obawie przed gniewem Czarnego Księżyca i armią Czarnego Księżyca. Haha. Przed gniewem cesarza, przepraszam was. Cień Czarnego Księżyca zaczyna się rozprzestrzeniać. Hazelthorn będzie zadowolony. Będzie się Hazel cieszył. <laughs> No. I teraz możemy sobie pozwolić na zakupy. Na przykład w sali ćwiczeń możemy kupić lepszą regenerację dla trolli. Yy, tutaj jeszcze coś... A, kościół. Yy, jeszcze kościół. Tutaj wyjdziemy, wejdziemy, żeby się wybudował. No. I czy mamy drugi poziom już? Mamy. I czy... A, jednak jest konsulat. Jednak jest konsulat. No i dobrze. Jeszcze wyjdźmy na wszelki wypadek i wejdźmy do koszar yy, i zakupimy jakieś tam yy, jednostki. Tak mi się wydaje, to będzie dobry pomysł. Kurde, troll jeden kosztuje sto sześćdziesiąt, to jest bardzo, bardzo dużo. Jeźdźcy są tani, chorąży mogę taran, kapłanów i nekromantów. Yy, wiecie co? I tutaj nekromanci są dość specyficzną jednostką. Yy, I kapłani nie mają przesadzonych czarów. No, może mają, ale, ale nie aż tak bardzo przesadzone czary mają jak e, inne, inne jednostki. A, brakło mi trochę złota, cholera. E, to sprzedam trochę orków. <laughs> Sprzedam trochę orków. No. I mam jazdę. Okej, no i tutaj kupię sobie lepszą armię, bo tak mi się coś kojarzy, że, że mi się przyda lepsza armia. Dobra. Kopalnia złota za nami i no to co, Fein Lokat i, i tam no, od razu mogę wejść w armię Imperium, bo i tak będę z nimi walczył, tak czy siak. Bitwa na równinie.
Wasza miłość.
To jest druga losowa bitwa i już jest przerąbane. Widzicie tego gościa? To jest czarodziej. On ma czary, które potrafią zniszczyć całą naszą... Potrafią... <coughs> Trzęsienie ziemi. Wywołuje, gość sobie wywołuje trzęsienie ziemi. Eee, I co się przez to dzieje? Eee, wszystkie jednostki, takie jak trolle czy jazda, giną bardzo, bardzo, bardzo szybko. Eee, to, że przywołuje żywiołaka, to jest jeden pies. Uderz go, uderz go! Zabij go! Wis, kurde, zanim się otoczą. No i muszę się wycofać. Muszę się wycofać, bo Wismerhilowi zostało dwieście punktów życia. O, ale coś zabiło jednak. Yy, jakoś, jakoś zginął ten. Mm, jakoś udało się zabić tego naszego wroga. Dobra, i teraz. Mm, dobra, wycofam moje wio-, co wiotrzejsze jednostki. I, <clears throat> i nie sklaśnij go. I to jest... <laughs> Aha, chciałem wam pokazać czarne kromanty, ale jednak nie, nie zdążyłem. Aha, i zabili mi trolla. Tego pojedynczego trolla mi zabili. Tam nie było nikogo, kto mógłby go zabić, cholera. No ale cóż, no mniejsza. I dostaliśmy tylko dziesięć sztuk złota. Wszystko te plugawe orki zagrabiły. Dobra, ale lecimy dalej. Tutaj widzę sztandar e, światła. Załatwię ich, bo potem mnie będą ścigać, będą z nimi kłopoty. Bitwa na równinie. No i również Gorgora tym... O Jezus Maria, trzęsieniem ziemi można zabić łatwo. <coughs> W co ja żem się wpakował? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Pięćdziesięciu czterech jeźdźców. Oj, obawiam się. Oj, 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 oj. Obawiam się, że może być ciężko. No, nie będę kłamał. Boję się, że przegram tą bitwę. Bardzo, bardzo. Albo Gorgor zginie, albo, albo trolle wszystkie. Nie wiem, nie wiem. I widzicie, to jest bardzo trudna sytuacja. Jeszcze Wismerhill zepsuł całe.
No wis, wis, wis. Dobra, udało mi się i teraz dzięki temu mogę przywołać... <coughs> Dzięki temu mogę przywołać trochę umrzyków, którzy na pewno mi, mnie wspomogą w walce. Gorgor, jak się czujesz? Dobrze się czujesz. No i tutaj właśnie bardzo dużo polegamy na, na umrzykach, których yy, przywołujemy. To jest bardzo ważny element yy, walki. Yy, bardzo ważny element walki yy, Czarnym Księżycem, armię przywołańców. No ale patrzcie, ile Gorgor ma życia, jeszcze ma dużo. Ile walczę i, i patrzcie, ilu już pokonałem jeźdźców, a ilu jeszcze mnie, mnie czeka. Już mi się orkowie wykruszają. <coughs> Trole już... <coughs> Trole już giną. Yy. No, jazda sobie w miarę dobrze, a dopiero posłałem jazdę do ataku. Yy. Tutaj w największe skupisko, dobrze, zgincie. O, udało się, wygrałem. O, efektywność taktyczna sto procent i dwadzieścia dziewięć procent strat. No, a nie mam za co ich uzupełnić. Widzicie to, nie mam za co uzupełnić tych strat, bo mam czterdzieści cztery sztuki złota. No dobra, i kolejna bitwa z losowymi. Znów będzie pewnie dwudziestu jeźdźców, a już nie mam orków nawet, cholera. No dobra, na szczęście jest ich odrobinę mniej. Raz, dwa, trzy, cztery, dwudziestu czterech jeźdźców i jakieś tam szczątkowe oddziały ścierwa. O, dobra, to, to nie będzie taka trudna bitwa na szczęście. Również najgorszy, najgorsi są jeźdźcy, ale to jest pierwsza mapa. Jeźdźcy są, jeźdź, jeźdźcy mają pierwszy poziom. Nie ma takiej wielkiej tragedii. Ogólnie jazda Czarnego Księżyca myślę, że jest na, trze-, na drugim miejscu. Ustępuje tylko świa- jeździe światła, przynajmniej z subiektywnego odczucia. A jak jest na papierze, <coughs> to nie wiem. <coughs> Należy wziąć również to pod uwagę, że <clears throat> różna jazda w różny spokój, różna jazda w różny sposób, w różny sp-, nie przywołał się wampir, cholera. Różna jazda w różny sposób atakuje i widzieliście, jak grałem Sprawiedliwością, to strasznie bez przerwy tracili, yy, znaczy Podczas próby ataku tak się, no wiecie, tak samo, tak, tak się przegibali jak teraz Wiz. I to jest, to jest, to jest bardzo ważne, jeśli chodzi o, o, o takie, takie bitwy i o efektywność jazdy i czegoś tam, czy, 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 czy innych jednostek. Dobra, ale tutaj trochę pogadaliśmy i jeszcze jeden, o, ci już na nas ruszyli, mam nadzieję, że nie będzie tragedii, nie będzie znów jeźdźców tylu, miliona.
Mój mistrz.
O, to tylko piechota. Ehm, to nie ma, nie ma tutaj większego problemu. I tak, jak już pewnie zauważyliście, ktoś do mnie tam... Sekunda. Yy, dobra. Mam nadzieję, że się uda yy, jakoś to, jakoś to zaradzić i przejść to bez większych strat tą, tą kolejną bitwę. Nie, widzę, że tutaj słabe, słabe jednostki wystawiło przeciwko nam światło. Ajajaj, a widzicie? Yy, łucznicy światła się nie rozpyrkną na, na jedną kulę ognia. Jest potęga jednak. Dobra. Mm, tutaj z was zrobię takie mięso armatnie, żebyście mi stworzyli mięsko do, yy, do, do tego. Żebyście trochę mięska stworzyli. O, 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 nie, nie, nie. Chciałem, żebyście stwo-, żeby tamci stworzyli trochę mięsa do... Wow, widzieliście to? Trzech wampirzy przywołał. Uciekaj, że nekromanto, uciekaj. Mm. Po prostu totalnie jak mięso armatnie chcia-, tych orków można, można yy, używać po prostu jak się chce, za, bo to są jednostki bez sensu. Yy. No, a widzicie, jacy wampirzy są dobrzy? Nie dość, że mają regenerację, to jeszcze walczą całkiem przyzwoicie. A ci przywołani oczywiście ruszyli za uciekającymi. No ej, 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 ej. No i ogólnie nekromanci również szybko levelują, ale są bardzo, bardzo dobrzy. No. I to by było na tyle. Yy, I co nas jeszcze czeka? Jeszcze jedna bitwa ze światłem i dopiero Fein Lokad. Ej, daleko, daleko, daleka droga przed nami. No, dobra, kurde, zamyśliłem się o czym innym. <laughs> Eee, takie ciężkie życie. <laughs> Dobra, i ostatnia bitwa. Mam nadzieję, że uda nam się wygrać. Bitwa na równinie. Proszę, żeby... Ach, super, kolejny raz. Kolejny raz. Teraz jeszcze inna wariacja. Trochę jazdy, trochę tego, trochę tamtego. Dobra. Yy, powinno nie być większych problemów. Yy...
Nie powinno być większych problemów. Tylko tutaj, żeby nam jeźdźcy nie strącili jakichś naszych jeźdźców. Na przykład tu udało się, ten dostał trochę. Yy, już są jednostki wsparcia i jeszcze jeden i udało się, zwycięstwo, pełne zwycięstwo. Bezproblemowe. Jeszcze wyślę tutaj trolli, niech sobie trochę expa podłapią. A i jazdę również myślę mogę wysłać. A ten niech sobie nabija expa, lecząc się. Yy, zabili mi jeźdźca, czy to był wróg? Zabili mi jeźdźca, no to jest porażka totalna. Yy, no ale cóż, giną jednostki. I to jest właśnie ta rzecz, jest dużym, dużym minusem takich gier, że jednostki giną i się nie odnawiają. Yy, dobra, myślę, że będzie wystarczy, jeśli na jeden odcinek tyle bitew losowych. Właściwie cośmy zrobili. Yy, Wzgórze wiatrów, kopalnie, a reszta to same bitwy losowe, jedna za drugą. No cóż, taka gra. Do zobaczenia w następnym odcinku.